Zdupping! Premierze Morawiecki, proszę opowiedzieć coś o reformie nauczania. Staram się po prostu od czasu do czasu czegoś nauczyć. Właśnie po to, żeby no, na przykład w szkole zobaczę, jakie są przedmioty i idę też do szkolnego sklepiku. No na przykład bardzo ważne jest takie zjawisko, pani mnie pyta o przedmioty chociażby, czy też o naukę tak w ogóle. A po drugiej stronie są sklepiki. Sklepiki cieszą się z tego, że większość uczniów jest nie za bardzo rozgarnięta i uczy się w nich różnych przedmiotów. Polskiego, matematyki, fizyki. A nawet gegra jest uczona. Zatem podsumowując, w związku z tym, kojarzy pani taką piłkę, taką lekarską, taką ciężką? To nią się bardzo źle gra w koszykówkę i nie wyobrażam sobie, żeby ktoś w takim sklepiku szkolnym mógł nią grać w kosza, bo to by było bez sensu, trzeba by było całą nową posadzkę kłaść. No i to by jakby ubodło nas dosyć mocno, całą szkołę i wszystkich dookoła. Po prostu, dlatego...
Okej, to może minister Czarnek jednak.
Dobra, słuchajcie, to ja wam powiem o tej reformie nauki, no bo w sumie też sam ją wymyśliłem. Zaprosiłem do niej kilku niezależnych ekspertów, którzy będą nauczali całą Polskę różnych przedmiotów. Ja sam będę uczył wychowania do życia w rodzinie, które będzie na maturze. W tym roku podziękujemy sobie i rezygnujemy z matematyki i fizyki, bo są niepotrzebne. A póki co chciałbym przedstawić Państwu pierwszego nauczyciela. Szkoła, kościół i strzelnica to będzie teraz jedno. Takie przysposobienie obronne nie mylić z PO. Od dzisiaj każde dziecko dostanie strzelbę i musi wyeliminować swoich rówieśników tą strzelbą. Przejdźmy do WF-u.
Kochani, jak wiadomo, w zdrowym ciele zdrowy duch. I jeszcze jedno, nie ma drucha, bo rucha, to taki harcerski dowcip, a skoro przy tym jesteśmy... Lekcje WF-u będą się odbywały od dzisiaj pod granicą białoruską. Zresztą więcej o tym projekcie opowie nam wszystkim tutaj minister Kamiński.
Udało nam się załatwić najlepszych WF-istów. Mamy 10 z Syrii, 11 z Afganistanu, 4 z Iraku, 1 z Egiptu oraz specjalnie dla ćwiczących dziewczyn dziewczynkę z kotem. A tutaj mamy pana Asharul Haka, który poprowadzi WF w języku rosyjskim. Gwarantuję, że wszyscy na tym skorzystamy. No dobrze, to teraz może po prostu przejdźmy do biologii. To będzie trudny rok, bo trzeba podręczniki z biologii napisać na nowo, ale spokojnie, nie martwcie się, podejmę się tego osobiście. Mam dosyć darwinowskich kłamstw i insynuacji, że moim przodkiem jest jakaś małpa. Moim przodkiem był Jezusek, a nie wyskrobana, brudna, śmierdząca, obrzydliwa, ohydna małpa.
Hops. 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 Hops.
Ja nie pochodzę ani od małpy, ani od Jezuska. Ja pochodzę z Darkroomów.
Dlatego też mam najlepsze gardło w polityce. I będę was uczył muzyki. No to śpiewamy. Maska! Znacie mastkę? No to jedziemy! Maska z napleta się kruszy jak ser, prosto w makaron i ją mocno wcier, tak jak parmezan rozpływa się, jak ją podgrzejesz, w chuj smaczna jest! Mastka! Mastka!
Mastka! Maska z napleta się kruszy jak ser! W makaron ją wcier!
Panie Robercie, ale inny Robert już zaklepał bycie nauczycielem muzyki.
To ja w takim razie zaklepuję
bycie nauczycielem informatyki! Bo mam kumpla, który gry psuje.
A ja w życiu żadnej gry nie popsułem!
Kto nie skacze, ten nie zna niemieckiego. <laughs> Donald nie skacze, bo Donald zna. Zapraszamy. Meine liebe Freunde, Damen und Herren, mein Name ist Donald Tusk. In diesen Lektionen lernen wir die Grundlagen der deutschen Sprachen, Nomen, Adjektive, Verben und Präpositionen. Wir werden auch lernen, Polen zu tauschen und nach Bruxelles zu fliegen. Keine Ahnung, Leute, und Hände hoch.
Tak, jestem wkurwiony na Donalda Tuska, bo ja miałem uczyć, też mi Niemcy płacą, znaczy też doskonale znam język niemiecki, ja natürlich, absolimą i takie tam.
Jako że wszyscy chcą uczyć pogańskich języków, ja z kolegami nauczycielami postanowiłem, że będziemy uczyli historii i języka polskiego jednocześnie oraz zredagujemy wszystkie czytanki. No to zaczynamy. Ala ma kota, a kot ma Ale. To jest okej, ale potem jest, że kot należy do Ali i my tego nie akceptujemy, bo Ali Akcza postrzelił papieża i my się nie zgadzamy, żeby o takich ludziach jak on było w czytance. Proste.
To była moja pierwsza czytanka. Dzięki niej jestem tutaj. I święcie wierzę, że ten kot na pewno na 100% jest Ali. Pozwólcie mu być sobą.
Kochani, ja króciutko. Jeżeli nikt się do tego nie zgłasza, to zdejmę ten ciężar i z przyjemnością zostanę waszym nowym nauczycielem przedsiębiorczości. Oprócz tego proszę do końca dnia wpłacać mi składki rodzicielskie i ubezpieczenie, a ja się na pewno wszystkim zaopiekuję. Dobra, słuchajcie, powiem wam, co robimy. Odchodzę z rządu. Dobra, już idioci, nie klaszcie, hej. Odchodzę, ale zostaję nauczycielem. I będę uczył wszystkiego, co te patałachy przede mną. Teraz możecie bić brawo, proszę bardzo.
Klop, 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 klop.